Cześć, ja mam na imię Emil, zapraszam na krótki gameplay z Battlefield cztery. Będę grał na trybie dominacji, e, dlatego że jest on dynamiczny i chyba lepiej Wam się ogląda to niż bieganie mm, od flagi do flagi na tych dużych mapach, na jakimś tam dużym podboju. E, Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że mm, mam mało czasu generalnie bardzo na nagrywanie. E, Zwracam do domu zmęczony i mi się po prostu zwyczajnie nie chce tego robić. Stwierdziłem, że muszę jakieś poradniki Wam nagrać, ale po zastanowieniu się nie wiem, czy jest sens, ponieważ wszystko to, co nagrywałem do Battlefield trzy, ma również zastosowanie w Battlefield cztery, także no nie wiem, zobaczymy jeszcze, pomyślę o tym. Jak na razie skupiałem się grając na doborze gadżetów do broni i w sumie wykminiłem, że najlepszymi gadżetami do broni są takie, które dają jak najlepsze skupienie pocisków podczas strzelania, czyli takie, które zmniejszają rozsiew naboi. No i na przykład na techniku, w sumie to na każdym z tych, na każdej z klas najlepszą, najlepszą opcją będzie jakaś tam optyka, laser po to, żeby skupić pociski bardziej jak się strzela z biodra, na lufie kompensator, który redukuje rozrzut broni horyzontalnie, czyli na boki. No i jakiś tam uchwyt, który no tutaj już tak jakby nie ma to już ze specjalnie większego znaczenia. Ten akurat, co on robi ten chwyt? O, ten stabilność poprawia chyba, nie wiem czy to podczas ognia, no ten akurat poprawia stabilność broni podczas pierwszego strzału. No tu jest wszystko napisane, także jak sobie tutaj poczytacie te wszystkie opisy do tych chwytów, to, to, to będziecie wiedzieli, do czego one służą i tutaj jakiejś specjalnej filozofii nie trzeba do tego. Na początku myślałem, że może dobrym rozwiązaniem jest granie właśnie w ten sposób, że stosowa-, stos-, żeby stosować tak jak w trójce, tak, ciężką lufę na przykład, ciężką lufę i tam jakiś chwyt, ale to jednak nie zdaje egzaminu, ponieważ ciężka lufa, no niestety tutaj nam to tak jakby zwiększa, zwiększa nam strasznie odrzut do góry, no i w niektórych sytuacjach jest to, jest to uciążliwe. <clears throat> Ono generalnie o pięćdziesiąt procent poprawia dokładność ognia celowanego. No jeżeli ktoś na przykład lubi burstować i strzelać po trzy cztery pociski, no to to się opłaca, tak, i, i można to założyć, ale jeżeli nie, no to no to jeżeli nie, no to lepiej zastosować takie dodatki, gdzie ten współczynnik tutaj po prawej stronie stabilności będzie jak największy. Także tak polecam, jeszcze może jakieś tam osobne poradniki zrobię o tym. A teraz już zaczynam grę. Tutaj będę grał szturmowcem, mam teraz broń A C dwadzieścia trzy, no jest to w sumie chyba najlepsza broń technika, fuj, szturmowca. Jeżeli chodzi o technika, no to teraz ostatnio gram A C pięćdziesiąt dwa, bo widziałem, że dużo osób tym gra, nie wiem dlaczego, bo to ma obrażenia jakieś duże, tak, to ma, ta broń ma duże, największe chyba obrażenia. Zobaczcie, jak teraz lecę po tych wszystkich broniach, to A C pięćdziesiąt dwa ma obrażenia dużo większe niż, niż inne bronie, dlatego nią ludzie grają, potrzeba mniej strzałów, żeby zabić kogoś, a on ma i tak sporo naboi w komorze, bo aż dwadzieścia sześć razem z tym, w, znaczy w magazynku razem z tym w komorze. Ale tak naprawdę to ja najczęściej gram A K pięć C, jeżeli chodzi o technika, dlatego że ma bardzo dobrą stabilność ta broń i bez celowania, znaczy no i bo ma bardzo dobrą stabilność, o w ten sposób. Tutaj zasugerowałem się jakąś tam statystyką, nie, niepotrzebnie wtrąciłem to bez, bez celowania. Więc jeżeli chodzi o technika, to A K pięć C i A C pięćdziesiąt dwa. Jeżeli chodzi o szturmowca, to dobrze mi się gra tym A C dwadzieścia trzy, ale to dopiero po zastosowaniu tych dodatków, które tutaj widzicie, czyli tego właśnie jakiejś tam optyki, chociaż ona mnie czasami denerwuje, nie wiem, czy jej na refleks kolimator nie zamienić, laseru, żeby po prostu jak ktoś jest blisko, żeby mieć dobre skupienie, <clears throat> no i ta kompensator, zmniejszenie rozrzutu na boki, no i chwyt ten pochylony. Ok, to w takim razie odradzamy się, może uda się coś tutaj ugrać. Zawsze jest tak, że jak staram się jakoś tam grać w miarę dobrze i tak dalej, no to oczywiście mi nie wychodzi, <clears throat> a jak po prostu sobie olewam i gram sobie o tak, aby sobie grać, to oczywiście jest dobrze. E, dobra, okej. Sorry, dmuchnę w laser od myszki, żeby się nie przycinał. Okej, bo coś tu się czasami przycina. Dobra, idą od flagi B, więc tutaj pasuje się ustawić. Jeden padł. Tam jeszcze jeden gdzieś był, ale nie wiem, gdzie on jest. Podniesiemy tego gościa. Chyba go się nie udało podnieść. Jest. Tutaj padł. Okej, trzeba by wbić na tą flagę. Na budynkach nikogo nie ma. Mam nadzieję taką przynajmniej na razie. Wstawaj, gościu. No i co, ja go nie zabiłem, on mnie zabił. I to jeszcze z pistoletu za dużo, <clears throat> za dużo operacji chciałem na raz wykonać. Czasami jest tutaj denerwujące, że klawisze nie reagują tak jakby od razu, tylko po jakimś czasie. O masz, wiedziałem, że oni są z prawej, chciałem się od razu odwrócić. Zły spawn wybrałem. Raczej, raczej zawsze spawnuję się na gościach. Znaczy nie spawnuję się właśnie na gościach, tylko spawnuję się po prostu randomowo i teraz też tak zrobię, bo czasami jest, nie jest fajnie, jak się zespawnujesz i od razu giniesz. Dobra, tutaj wiem, widzę na minimapie, że oni tutaj coś starają się w tą stronę nas przeatakować.
A, gdzieś tutaj. Gdzie, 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 gdzie? Dobra, padł, dostał po nogach, ale padł. A, tutaj zabiegają, zobaczcie, wszyscy po lewej stronie, nasi goście nie żyją. A. Alfa straciliśmy, a gdzie oni są? Fuck, z której strony? No i tamten mnie zabił. Chciałem tam granat rzucić, za późno się ocknąłem. Weszli nam prawą stroną, przyszedłem na lewą stronę, oni weszli prawą stroną, nie ogarnąłem. Mogłem sobie wybiec stamtąd i no, tak jakby od tyłu ich spróbować zaatakować, a nie z tamtego miejsca. Dobra, i teraz spawn. Jeżeli wszystkie flagi są ich, to bardzo często spawnujemy się w tym miejscu. To trochę denerwujące, no ale tak jest niestety. Dlaczego nikt nie wbiegł tę flagę, żeby ją starać się przejąć. Sam zanajdujemy do góry. Zobaczymy, czy będzie hitmarker. Jak będzie, to znaczy, że tam gdzieś siedzą. Chyba ich tam nie ma. Dobra, jest jeden typek. Tutaj sobie postoję chwilę. Ktoś zginął z naszych. A, opuścili te. Opuścili to gówno. Kurde, źle. Zamiast się zająć przejmowaniem flagi, to ja chciałem gości, którzy tam... <clears throat> pomóc gościom, którzy otworzyli te żaluzje, nie wiadomo po co. No, niestety. Okej, dobra. Aha, nie jestem w tym samym miejscu, no ale to, to dobrze. W sumie to pójdę sobie tutaj na lewą stronę, tylko chciałbym na górę wejść. No i tutaj spróbować. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest takie przejście dziwne, dziwne. Dziwne, różniaste. Tutaj coś się dzieje. A ten koleś miał teraz kiepskiego. Patrz, nie zabiłem żadnego. Tam rzucimy najda, może go zabiję, nie zabiję. Jeszcze jednego zanajdujemy tam. Dobra, uciekam stąd, bo tam chyba nic nie zrobię za bardzo. Ustawię się gdzieś trochę dalej, za blisko tam jestem tego wszystkiego. Nic nie widzę na razie, tutaj ktoś zeskoczył. Jest ten koleś. Mam nadzieję, że zaraz tu nie wyjdzie. Patrz, naszych tam pozabijał. No nie, no panie! Ależ to jest denerwujące. <clears throat> Chciałem go tak jak zrobić, tak jak w B F trzy, że podnieść gościa i jeszcze zabić drugiego, ale się nie udało. Jaki wynik cztery cztery, no beznadziejny. <clears throat> Dobra, to zagram jeszcze jedną rundę, bo ta runda była bardzo krótka w takim razie. Film skrócę, żebyście nie czekali na to, aż ta runda się zacznie. Tylko przewiniemy te wszystkie score, table, table i tak dalej. Koniec rundy. I zobaczcie, że szyba się znów pojawiła. Okej, to za chwilę wracam w następnej rundzie. Okej, jestem z powrotem. Ta runda jest w sumie nawet fajna na dominację, także można nią fajnie pograć.
Fajny resp miałem tutaj. Dobrze, że akurat trafiłem na jakiegoś snajpera, który nie okazał się dobrze nie celować. I udało mi się go zabić. <clears throat> Dobra, zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Profilaktyczny granacik. Tutaj też profilaktycznie rzucimy. Będą biec tędy, bo tam wzięli B. Poczekamy chwilę, bo... Kurde, tyle hitmarkerów weszło i on nadal żyje kiepsko. Och! Mm, co ja zrobiłem, że tak się stało? <clears throat> A, przestałem strzelać i on się akurat w tym momencie wychylił. No to było kiepskie. <clears throat> Chyba tu się zespawnuje w takim razie na tym kolesiu. A oni tutaj od tyłu zaszli. Aha, tu w ogóle goście od tyłu idą. No dobrze, dobrze, to my pójdziemy tędy. Tutaj w budynku są kolesie. Dobra. Kiepścizna trochę. Tam ktoś biegał. Tam kolesia się przesunęło. Kurwa. Przepraszam za przeklinanie, chciałem przeskoczyć przez tą bramkę, no i niestety nie mogło się to udać za pierwszym razem. <clears throat> Ale lepiej tędy biegać, wtedy cię nie słyszą, że biegniesz w ogóle, nie? Tutaj już ktoś bierze tą flagę. No masz, z lewej strony koleś mnie zabił, a ja tamtego celowałem i go nie trafiłem. A chyba tam koleś leżał pod tymi schodami, czy za tymi schodami. <clears throat> Okej, nikt mnie nie zechce podnieść, to nie, ja się tutaj zrespię, położę się na ziemi od razu. Aha. Wybuch jak cholera i ja ginę od e, zwiadowcy. Zobaczcie, jak strzela. Zwiadowca z automatyczną snajperką, nie podoba mi się to, no ale trudno. Czyli jednak opcja spawnowania się na kolegach z zespołu to była zła opcja. Każdy ma jakąś tam swoje pozycje, które zawsze zajmuje. Kurde! A, tutaj światło można zgasić i wtedy nie widać, co się dzieje. A ja w ogóle nie ogarnąłem, że on pobiegł.
Cześć, Dzień.
Myślałem, że on tutaj się w kącie schował. Siemano.
Tak tam. <laughs> O kur...
<clears throat> Nagrywam film na YouTube akurat.
O! Życzę dobry traf. <laughs>
O, dzięki, dzięki. Boże. Dobra, zabiłem się z gościem <laughs> na, na ten, na, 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 jak to się mówi, nawzajem.
Aż.
Teraz muszę ogarnąć to, co do mnie mówi w ogóle.
LOL, nie podniosło cię, kurwa jebane bogi.
A, obcy. Dobra, spoko. <clears throat> No, e, zawsze, no, zawsze dużo lepiej jak e, załóżmy ktoś wbije ze znajomych jakiś taki, wtedy wiadomo, że jakoś tak lepiej trochę ogarnia. Dobra, tu się schowamy. Kurde. Tutaj rzucimy granat, bo tam był koleś. Żeby ten, żeby go tam trochę wystraszyć, wystraszyć.
Flanki w tył.
Okej, tutaj z tyłu pobiegnę. Tutaj gdzieś był koleś, o ten, o tutaj są. On tam cały czas siedzi, bo go chyba nie zabili. Nie zabili go, dobra.
A te za kominem to.
Idę stąd na drugą stronę mapy. O, zabiłem go, trafiłem go w głowę. To się nasz snajper nastrzelał w takim razie. Znaczy tamten snajper się nastrzelał. Trzeba zwracać uwagę, jak się strzela na przykład gości tutaj, e, którzy biegną, to dobrze jest strzelać dosłownie o milimetr przed tym, gdzie on biegnie, bo tutaj wiemy o tym, że e, te hitboxy są trochę zepsute, więc e, jak się trochę przed kolesiem strzela, to jest większa szansa, że się go trafi. No tak jest niestety. Stwierdziłem to. Także tak jest. No jeszcze raz się wysuń. Łacz, nie zabiłem go, on mnie zabił, ale odłamkowym strzelał niestety. <clears throat> Jak tam wyniki? dziewięć pięć, no jest najgorzej. Mogłoby być dużo lepiej. E, zaspawnuje się randomowo, może gdzieś przy amie wyrzuci. No, można tak powiedzieć, to mnie gdzieś wyrzuciło. Kolesi zejdziemy od tyłu. Pewnie go chciał zanożować, a ja mu go zabiłem. Tutaj też się gdzieś w budynku biją. Tutaj może ktoś biec. Kurde, nie wiem jakim cudem ja go nie zabiłem. Dobra, padł koleś. Czy tu jeszcze ktoś jest? Jeszcze są, tak jest. Znajdujemy tam. Tutaj gdzieś kolesie biegają z... na dole, wrogowie, ale już nie żyją.
No masz, jak ja go nie zabiłem, nie trafiłem go chyba. <clears throat> Czasami tutaj, znaczy tutaj trzeba trochę bardziej kontrolować recoil i te ruchy broni w boki, które są, bo one nie są takie jak w trójce. W trójce było tak, że one były jakoś takie bardziej stałe, a tutaj ta broń jakoś tak sama się majta na boki. Trzeba na to zwracać uwagę. Jak się strzela czasami, chyba że, no tak. Co, zdziwiony, że ja tu wyszedłem, tak? Aha, granat mini. Może mnie podniosą, będą tutaj biegli. Zobaczymy. Nie, nikt nie biegnie, nikt, nikt, nikt nie chce. O, podnieśli. No to pięknie. Obcy mnie podniósł właśnie. Znajdujemy tam. Znajdujemy jeszcze w ten sposób do góry, ale na blisko, żeby spadł granat. Tutaj, tutaj. Ten padł. Jeszcze ktoś tutaj będzie. Będzie, jest tam gdzieś na dole chyba koleś tutaj gdzieś. Biorą alfa, no właśnie. Także jest tutaj koleś. Jest jeden koleś, który bierze tą flagę. Dobra, padł kolo. Dało się, z prawej strony coś słyszę, w słuchawce prawej, ale to nasi. Tutaj naszych dużo, także chyba nie ma obawy. Okej. Teraz trzeba co? Ciągnąć na B, albo na może na C. Oj, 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 tego nie widziałem, ale już jak się zorientowałem, że on jest, to już najechałem na niego celownikiem, zacząłem strzelać. Znaczy nacisnąłem klawisz od myszki, ale niestety nie wystrzeliłem ani razu. O, ten się ładnie pod celownik wsunął, koleś. Ajajaj, tutaj jakaś snajperka. <clears throat> Chyba musi mieć dobre obrażenia ta snajperka, skoro mnie zabił prawie że na strzał. Chyba że byłem znerfiony, nie wiem, nie widziałem tego. Okej. Wow, jaki spawn. Okej, tędy. Ktoś tu powinien zaraz wybiegać albo...
Siema, słychać mnie w ogóle?
Siema, słychać?
A dobrze czy słabo, bo to zależy od tego, jaki mikrofon ci załapał.
Dobrze cię słychać i wyraźnie, może trochę cicho, ale dobrze.
Dobra, dzięki.
Okej, ilu poszło się gonić gości? Jeden tylko. Niestety. A tutaj ten koleś z... Nie. Tutaj znajdujemy go, bo on tam stał. Przeładuję sobie broń, żeby mieć trochę więcej amunicji. Powoli, powoli. No patrz, nie mogłem go trafić, a najechałem na niego.
Jeszcze jeden tutaj uciekł, tutaj.
To jest to.
Jeszcze coś tu było, tutaj gdzieś. Jeszcze tam jest jeden. Na tych schodach. Aha, poszedł granat, to jest, znerfiło go. Co za nieszczęśliwy spawn. No nie, jak to możliwe? Nie, no zmieniam tego głupiego Rexa, bo on po prostu ma takie jakieś opóźnienie między, w strzelaniu. Ja naciskam klawisz od myszki, a on nie strzela. O, dobra, co to short i M P cztery cztery trzy weźmiemy, dobra. Wiecie dlaczego go zabiłem? Bo słyszałem go w prawej słuchawce, że on tutaj strzela, ten koleś. Tylko dlatego mi się udało kolesia załatwić. Dobra, tutaj co się dzieje? Tu gdzieś ktoś strzelał przed chwilą. Kogo nie ma, okej, dobra, tutaj biją naszych. Sorry, znów myszkę musiałem dmuchnąć, trochę mam tutaj syf w mieszkaniu. <laughs> Nie w mieszkaniu, tylko na podkładce. Kurzu jest trochę, dlatego tak się dzieje. Nie, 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 nie z tej strony, nie z tej strony, gościu. O fuck! No nie, jeszcze mnie zabił, znów zwaliłem akcję, o kurde, dwa procent życia mu zostawiłem. <clears throat> Ten granat w ogóle był źle rzucony, który rzuciłem. Ja chciałem, żeby on tam spadł mu koło, gdzieś tam pod nogi ten granat, a on, ten granat jakoś takim dziwnym trafem odbił się od tych koszy i od tych kamieni, nie wiem gdzie on spadł. I się odbił, no i spadł mi pod nogi praktycznie, można powiedzieć.
Żołnierz wroga, uważajcie!
Kurde, za dużo się dzieje, za dużo chcę zrobić sam. Wbiegam gdzieś, gdzie nie powinienem, tylko powinienem poczekać albo obiec gdzieś od tyłu. Dobra, spróbujemy przejąć... Aha, tutaj się strzelają, okej. To nie, to my w takim razie pójdziemy z lewej strony, tak żeby ich zabiec od tyłu i zrobić im akcję. Jak nie tędy, to tędy w takim razie. No i zobaczcie, z tamtej strony się biją, a z tej strony nie ma żadnego oporu w ogóle.
Jest, apteczka, trzymaj!
Mam tu wrogiego żołnierza!
Wiedziałem, że on się cofnie. Dlatego od razu go ubiłem. Poczekamy na obcego. Obcy resp się. Ja jednego tylko zabiłem. Kurwa, lipa. <clears throat> Tam było ich dwóch, trzech ich w ogóle było na tej fradze, jak nie więcej. Dobra, i co on zrobi? Podniesie mnie, czy nie?
Kurwa, z tym Titanem to ja pierdolę.
Nie, pan. Hmm. Dobra, i teraz znów od tyłu ich trzeba zaatakować. Tędy ja sobie pobiegnę. Kurde, ale od tyłu ich tam idzie trzech gości, trafiłem. Żadnego nie udało mi się zabić, niestety. Jeden cofnął się do tyłu, a dwóch <laughs> zaczęło do mnie strzelać. Nieźle, nieźle. No i zobaczcie, tak się gra w B F A cztery właśnie. Kampi się, po prostu się kampi, no i tyle. Nie ma innej, innej opcji. Jest, trzech pojechałem prawie, że na jednej serii. Jeszcze jeden został, niestety za dużo ich tam było. No ale dobre ustawienie się. Patrz, zabiłem go jeszcze, dobrze. Dobrze, dobrze. No, oni tam cały czas będą szli z tej strony, zobaczcie. Na minimapie ich tam widać, cały czas się tam kręcą. Trzeba się tutaj ustawić, poczekać chwilę. No, tam ci ich tam widzą, ja się przesunę tutaj. pięćdziesiąt sześć. Kurde, tutaj trzeba było zanajdować. Czy ja miałem granat? Blokada dominacji. Za dużo ich tam jest, tam nie ma co wychodzić. Trzeba się tutaj poczekać, skampić na nich, poczekać, zabić, wybić. Tutaj się zrespię trochę z tyłu. No tak jest.
Podaj rączę!
Jak cię?
Ach.
I jeszcze mnie ubił. <clears throat> Przełączyłem na ten, na defibrylator i potem już na broń nie zdążyłem.
Możesz użyciem, tak mi się zdaje, czyli E, podnosić kogoś. Ale jeszcze tu... Dopiero muszę wyciągnąć defibrylator. Bo dopiero dostałem. Przynajmniej tak ktoś napisał, że użyciem możesz od razu też...
Ładnie.
I od razu zmieniać się na standardową broń.
No to zaraz, yy, zaraz zobaczymy. Jeżeli on mówi prawdę, to klawiszem E można by było po prostu podnosić gości. Kurde. Tak daleka mnie załatwił, ale byłem znerfiony ostro.
No, działa. Nie wiem, czy włączyłeś.
I co, działa E czy nie?
Tak, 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 tak. Jeżeli przytrzymasz E, to automatycznie podnosi.
O, nie, to nieźle, nieźle, nie wiedziałem. No, także macie tipa ci, którzy oglądacie teraz ten film do końca. E, jeżeli się przytrzyma klawisz E, no to podnosisz gościa automatycznie. Zaraz to przetestujemy, jeżeli się uda.
A jak działa ten przycisk do Voice over I P? Czy ja muszę cały czas go trzymać, żeby mówić, czy on przez jakiś czas tam działa i wykrywa, że ja mówię?
Dobra, jednego gościa pojechałem, tego chyba snajpera, który tam się chował.
Tak.
<clears throat> Ja mam ustawione pod caps lockiem na przykład i jak trzymam, to mnie słyszycie, jak nie trzymam, to mnie nie słyszycie. Okej, było przetestowane podnoszenie przy użyciu klawisza E. Przytrzymałem ten klawisz, on zaczął podnosić i od razu zmienił, zmieniłby na broń. O, tutaj przetestujemy to. No i co? Ja chcę teraz? A, dobrze, chcę. Dobrze, tylko to chyba trochę dłużej schodzi czasu niż przełączenie.
Ach, druga wygrana.
Dobra, dzięki chłopaki za grę. Ok, ja będę kończył, także e, dzięki za oglądanie tego meczu, trzymajcie się i na razie do usłyszenia następnym razem, cześć.
Dobra, padł. Ja zmykam na Versusa, trzymajcie się, dzięki za grę.
Na razie.
Na razie.
Na razie.